Starts the celebrations! Big crash.
He gets to the right place at the right time.
Cześć Wam! W cotygodniowej serii MultiSystem, jak zwykle się widzimy w piątek. I co ja dzisiaj dla Was przygotowałem? Otóż mam dzisiaj dla Was o wiele bardziej e, złożony system, więcej kuponów, natomiast zaraz porozmawiamy sobie o jego zaletach. E, przedstawię Wam też wady, ale zanim do tego dojdziemy, malutkie sprostowanie na temat e, rozumienia moich poprzednich systemów. Otóż czytam Wasze wszystkie komentarze, staram się odpisywać w jakoś tam wolnym czasie, no i widzę, że większość z Was w dalszym ciągu wielu kwestii w systemie skróconym nie rozumie. Otóż, yy, kwestia numer jeden. W pierwszym odcinku pilotażowym pokazałem zastosowanie systemu trzy dziewięć dwanaście w tak zwanych łamakach, co nie znaczy, że trzeba grać akurat łamaki, czy też jakieś tam inne wysokie kursy. Jeżeli chodzi o łamaki, pokazałem to, że w systemie trzy dziewięć dwanaście zawiera się każda możliwa dwójka. To też zasugerowałem, że dodając pewniaka jeden zero jeden można grać systemem trzy z czterech i mieć gwarancję wygranej przy dwóch wysokich trafionych kursach i tym pewniaku jeden zero jeden. To jest takie zastosowanie, które się y, idealnie nakłada na granie łamaków. W przypadku gdybyście jednak chcieli grać same trójki trzy dziewięć dwanaście i chcielibyście tak grać trójki e, na przykład po to, żeby były to kupony bez podatku, bo przy trzech zdarzeniach bez podatku można zagrać na przykład w Fortunie, ale nie tylko, e, to nie trzeba dodawać czwartego kursu jeden zero jeden, tylko po prostu zagrać zwykłe kupony solo, składające się, znaczy solo, składające się z trzech zdarzeń. Także w takiej sytuacji gramy po prostu kupony składające się z trzech zdarzeń. Nie jakieś tam e, maxi kombi, nie jakieś tam kombinowane na zasadzie jakieś systemy e, dodatkowo pełne. E, po prostu nie, nie ma takiej potrzeby, a w przypadku systemu, zagrania systemu tracimy tą możliwość zagrania bez podatku.
Dobra, to tak na marginesie, głównie y, mówię to w kontekście ostatniego systemu cztery osiem czternaście, gdzie zauważyłem po waszych wypowiedziach, że większość z was nie rozumie zastosowania tego systemu. Zaczęliście się mnie pytać, a to, to nie lepiej zagrać same trójki albo trzy z czterech właśnie. E, otóż nie. Otóż e, cała przewaga tego systemu cztery osiem czternaście polega na tym, że to właśnie kupon składający się z czterech zdarzeń, bez żadnego systemu, tworzy tak zwany zakład bezpieczny. I to właśnie zakład bezpieczny daje nam tą przewagę, daje wartość oczekiwaną dodatnią. Jeszcze trzeba odpowiednio dobrać kursy. Takie szczegóły, jak my to robimy, jakie kursy dobieramy, jak to przeliczamy, no to już tylko i wyłącznie podaję na grupie. Także zapraszam jak coś. Jeszcze są jakieś tam wolne miejsca, bodajże około dwudziestu wolnych miejsc jeszcze mamy, yy, więc można się kontaktować. Nie wiem, jak to będzie jutro, bo dzień, kiedy nagrywam, to jest dzień wcześniej. Yy, niemniej jednak yy, można się ze mną skontaktować i chętnie wtedy to wyjaśnię. Dobra, wracając do naszego systemu. E, więc nie gramy żadnych dodatkowych systemów typu na przykład, tak jak mamy tutaj dwanaście, siedemnaście, sześćdziesiąt osiem, to dziesięć z dwunastu i tak dalej. Można to robić, nie przeszkadza to, niemniej jednak sami sobie psujecie wartość oczekiwaną. Wartość oczekiwana to jest nadrzędna, jakby to powiedzieć, definicja, bez której, bez zrozumienia której nie będziecie w stanie nauczyć się wygrywać u bukmacherów. Dlatego też odsyłam Was do odcinka, gdzie nagrałem go jeszcze na samym początku kanału, czym jest wartość oczekiwana, jak ją wykorzystać, jak ją przeliczać, jak na podstawie wartości oczekiwanej przeliczyć prawdopodobieństwo, na podstawie którego też jest nagrany odcinek, do tego też możecie sobie wrócić i nie przełamiecie tej granicy zarabiania pieniędzy, dopóki nie zrozumiecie tej, tego podstawowego pojęcia. Dobra, no ale tak. Więc mamy dzisiaj sobie system dwanaście, siedemnaście, sześćdziesiąt osiem. Jak widzicie na rysunku, tu jest część na razie tego systemu przedstawiona. System dwanaście, siedemnaście, sześćdziesiąt osiem jest też e, symetrycznym systemem. Symetrycznym to znaczy, że każda dziesiątka możliwa występuje dokładnie jeden jedyny raz. Gdybyście chcieli zagrać system pełny dwanaście sześćdziesiąt osiem, to zgodnie ze wzorem musielibyście zagrać siedemnaście silnia kuponów, podzielić na siedemnaście minus dwanaście silnia, a więc pięć silnia, razy dwanaście silnia.
Po skróceniu siedemnaście silnia podzielić przez dwanaście silnia to wychodzi siedemnaście razy szesnaście razy piętnaście razy czternaście razy trzynaście. Podzielić jeszcze przez sto dwadzieścia, bo pięć silnia to sto dwadzieścia. To nam się ładnie skraca i zostaje sześć tysięcy sto osiemdziesiąt osiem kuponów do wysłania, gdybyście chcieli zagrać system pełny. A więc, e, tu już mamy, e, pierwszą korzyść tego systemu, czyli zamiast wysyłać sześć tysięcy sto osiemdziesiąt osiem kuponów, ewentualnie, e, jeżeli bukmacher pozwoli nam, ale z reguły pozwala w S T S-ie chyba do trzynastu, a w Fortunie do dwunastu, e, możliwość grania systemów, to, e, zauważcie, że, e, też nie ma takiej możliwości zagrania tych wszystkich kombinacji, ale nawet gdyby były, to byłoby to sześć tysięcy sto osiemdziesiąt osiem kombinacji. No troszeczkę dużo. A wiadomo, danego dnia, dany weekend może, mogą typy wam nie wejść. No i co się stanie? Po prostu przegracie dużo pieniędzy. Natomiast system skrócony skraca to aż dziewięćdziesiąt jeden razy. Czyli zamiast wysłać sześć tysięcy sto osiemdziesiąt osiem kuponów, żeby mieć wszystkie kombinacje dwunastek z siedemnastu, możemy to skrócić do zaledwie sześćdziesięciu ośmiu kuponów. Jest troszeczkę pracy, ale już mówię, jakie są tego korzyści. Niejednokrotnie, y, wielu, wielu z Was, y, grało tak zwane tasiemce, y, gdzieś tam na niskie kursy, kupony takie na weekend typowo, y, gdzieś tam swoje jakieś tam ulubione drużyny, ale generalnie zastosowanie tego systemu raczej ma do niskich kursów, więc będę mówił o niskich kursach. No i tak zagraliście powiedzmy sobie siedemnaście zdarzeń, no i wiele, wielu z Was to przeżywało, że jeden kurs nie wszedł, prawda? Jeden kurs nie wszedł, no i jak byłem blisko dużej wygranej, ale jednak się nie udało, ten jeden kurs nie wszedł. Otóż, jeżeli zechce Wam się, y, wybrać sobie takich siedemnaście zdarzeń o niskich kursach i, y, rozpisać ten system, czyli wysłać sześćdziesiąt osiem kuponów, to wcale nie jest takie trudne. To trzeba poświęcić, może troszeczkę trzeba poświęcić, ale jeżeli jest z tego, y, duża korzyść, to myślę, że warto. Otóż przy tym systemie, jeżeli popełnicie jeden błąd, to macie aż dwadzieścia gwarantowanych dwunastek. Do gwarancji sobie za chwilę przejdziemy, ale teraz Wam pokażę, jak to wygląda na podstawie kursu, przykładowo jeden trzydzieści. Wyobraźcie sobie, że wybieracie sobie na weekend, załóżmy w piątek sobie wieczorem siadacie i rozpisujecie sobie, wybieracie siedemnaście meczów, y, takich po kursach jeden trzydzieści. No jak tam dodacie wyższe, no to i wyższa wygrana będzie, ale ja będę się opierał teraz na kursach jeden trzydzieści. Dlaczego na jeden trzydzieści? Dlatego, że, Na przykładzie Fortuny jeden trzydzieści kurs, każdy dodany kolejny zwiększa procent wygranej. To znaczy jest taka promocja, nie tylko Fortuna ją ma, TotalBet ją ma, Forbet ją ma, większość bukmacherów ma takie promocje, że im więcej dodasz zdarzeń do kuponu, tym większy procent jest dodany do kuponu. No, w przypadku czternastu zdarzeń jest to pięćdziesiąt procent, mówię o Fortunie, w przypadku dwunastu zdarzeń czterdzieści procent. Jak znacie bukmacherów, którzy dają jeszcze więcej procent, to yy, tym bardziej warto się zainteresować. Wybieracie sobie siedemnaście zdarzeń po kursach jeden trzydzieści, na przykład. I teraz, jeżeli zdarzyłoby Wam się, że traficie wszystkie siedemnaście zdarzeń tym systemem, to to traficie wszystkie sześćdziesiąt osiem kuponów, tak? Ok. Natomiast e, kurs każdego kuponu przy e, kursie jeden trzydzieści, no to jest jeden trzydzieści do potęgi dwunastej, a to jest tam w przybliżeniu dwadzieścia trzy, tam dwadzieścia trzy, dwadzieścia trzy trzydzieści kurs e, całego kuponu. Te dwadzieścia trzy trzydzieści kurs musicie jeszcze normalnie obniżyć o podatek. Dlaczego? Dlatego, że e, jakbyście zagrali systemem Maxi Kombi, czyli takim systemem pełnym, tak jak to e, proponuje na przykład e, wielu bukmacherów, co prawda nie z siedemnastu, ale, ale ogólnie mówię o systemach, e, znaczy systemach pełnych, to w przypadku systemu pełnego nie dostajesz tych procent dodatkowych do wygranej, tylko musisz odprowadzić jeszcze podatek. Co oznacza, że średni, średnia, średni kurs jednej kombinacji, w przypadku dokładnych kursów jeden trzydzieści będzie to dokładny kurs dwadzieścia trzy trzydzieści, zmniejsza się o dwanaście procent, a więc zostaje kurs dwadzieścia i pół. Czyli przebicie tego, co zainwestowaliście, w najlepszym wypadku dostaniecie razy dwadzieścia i pół. W najlepszym wypadku, bo podatek. Dzięki temu, że rozpiszecie sobie to na sześćdziesiąt osiem kuponów, to wasze przebicie nie wyniesie dwadzieścia i pół, ale wyniesie dwadzieścia i pół razy dodatkowo czterdzieści procent do wartości kuponu, czyli tak jakby dodatkowy kurs jeden czterdzieści. Oznacza to, że już przebicie nie wynosi dwadzieścia i pół, ale dwadzieścia osiem przecinek siedem. dwadzieścia osiem przecinek siedem to jest, proszę Was, aż czterdzieści procent wyższy kurs, tak? Czyli to jest czterdzieści procent wyższa wygrana. Jeżeli teraz dobrze dobierzecie kursy, czyli kursy, które mają wartość oczekiwaną dodatnią, to już, e, uczę na szkoleniach, jak wybierać takie wartości oczekiwane. E, mo-, są różne porównywarki kursów, można też i, e, na podstawie pewnych statystyk albo błędów, e, znaleźć takie kursy, które mają, są jakby lepsze od, e, od, e, prawdopodobieństwa, czyli stosunek kursu do prawdopodobieństwa jest, wynosi po-, ponad jeden, czyli wartość oczekiwana, e, wynosi ponad jeden. Ok, i teraz Dobrze, więc kolejna zaleta to jest te trzydzieści procent. Skracamy to do sześćdziesięciu ośmiu kuponów, gramy te sześćdziesiąt osiem kuponów. I co się dzieje? W momencie, kiedy <clears throat> popełnicie jeden błąd, to dostajecie, dla przykładu wysłaliście sześćdziesiąt osiem kuponów po dwa złote, tak? Dobra, sześćdziesiąt osiem kuponów po dwa złote to wydaliście sto trzydzieści sześć złotych. Jeżeli wam się uda wytypować wszystkie siedemnaście meczów, no to będzie to fajna wygrana, bo to będzie aż sześćdziesiąt osiem trafionych kuponów, każdy po dwa złote, czyli sto trzydzieści sześć złotych i jeszcze razy dwadzieścia osiem, tak? To już macie tam ponad trzy tysiące złotych wygranej. Ale my rozmawiamy o przypadkach, które się zdarzają częściej, czyli że popełnimy jakiś błąd. No, trudno być tak świetnym typerem, by wytypować wszystkie siedemnaście zdarzeń. Wtedy nie byłby nam potrzebny system. No po prostu gralibyśmy siedemnaście zdarzeń i byśmy uważali, że no skoro się nie mylimy, to po co nam ten system skrócony na jakieś tam błędy. Ale my musimy brać pod uwagę, że kilka zdarzeń nam nie wejdzie. <clears throat> No i dobra, weźmy taki przykład dla porównania, że popełniamy ten jeden błąd, czyli klasyczny kupon, znowu byłem blisko, jeden błąd mi nie wszedł, niski kurs mi zawalił i nie trafiłem kuponu. Dobra, co się wtedy dzieje? Otóż, <clears throat> e, ja jeszcze tylko tak pokrótce Wam pokażę <clears throat> ten system, jak tutaj wygląda na, e, na ekranie. Zauważcie, jak on jest bardzo ładnie symetrycznie ułożony. Każda dziesiątka występuje dokładnie jeden raz, a każdy mecz się zdarza na czterdziestu ośmiu kuponach. Dokładnie, na tylu. I tak wygląda cały ten system. Może jeszcze cofniemy na chwilę do części drugiej, żebyście mogli sobie go, e, ładnie skopiować. I część trzecia. I mamy tutaj w trzech częściach cały ten system. Troszeczkę zajmuje. E, no nie da się tak bardziej skrócić, e, z siedemnastu zdarzeń systemu, żeby, żeby miał piękne gwarancje i żeby pokazywał, e, wszystkie możliwości tego systemu. Dobra, ok. I przejdziemy sobie teraz do tabeli, e, gwarancji, tak, tak zwanej, tabela wygranych, czyli tabela gwarancji inaczej. I zobaczcie, co tu się dzieje. Ok, ponieważ wiadomo, nie gramy sześciu tysięcy stu osiemdziesięciu ośmiu kuponów, to też praktycznie marne szanse są, byśmy trafiając dwanaście zdarzeń, wstrzelili się w tą jedną z dziewięćdziesięciu jeden możliwych kombinacji. No bo tak jak już mówiłem, skracamy system dziewięćdziesiąt jeden razy. A więc, e, jeżeli zdarzy nam się taka, e, przypadłość, że trafimy, będziemy mieli aż pięć błędów, no to mamy szansę dokładnie jeden do dziewięćdziesięciu jeden, że akurat ten kupon będzie trafiony.
No ale nie liczymy na pięć błędów, tylko liczymy na to, to są niskie kursy, że po prostu większość zdarzeń, zdecydowana większość zdarzeń nam wejdzie. Ok. Przy trzynastu zdarzeniach to, to już jest szansa dokładnie jeden do siedmiu. Jak widać czternaście i trzy dziesiąte procent, że trafimy dokładnie jedną dwunastkę. Ale najpiękniejsze w tym systemie jest to, że ma, ten system ma gwarancję, on jest tak idealnie ułożony, że przy czternastu zdarzeniach, czyli przy trzech błędach, mamy sto procent szansy, że trafimy dokładnie jedną dwunastkę. Dokładnie jedną dwunastkę, to jest szansa dokładnie sto procent. Zauważcie, że przy dwóch popełnionych błędach już mamy bardzo ładny zysk, czyli rzucamy takie, robimy takiego tasiemca na niskie kursy i dwa błędy popełniamy, nawet nie jeden, tylko dwa i już jesteśmy bardzo ładnie zarobieni, bo zobaczcie, mamy pięć, pięć dwunastek, tak? Czyli pięć dwunastek przy założeniu, że to są kursy jeden trzydzieści, bo przy wyższych kursach to jest dużo większa wygrana, to się bardzo fajnie mnoży. No ale zakładam te takie najbardziej prawdopodobne kursy, dające ten procent dodatkowy jeszcze, tak? Czyli mamy w tym momencie, e, mamy w tym momencie e, e, kursy jeden trzydzieści i te kursy jeden trzydzieści, jak sobie pomnożycie, to wychodzi Wam kurs dwadzieścia osiem siedemdziesiąt za dwunastkę, a więc pięć trafionych dwunastek, tak? To już jest tak jakby kurs trafiony sto czterdzieści z kawałkiem razy stawka, czyli mamy dwieście osiemdziesiąt złotych ze stu trzydziestu sześciu zainwestowanych. Czyli ponad dwukrotnie zarabiamy przy dwóch popełnionych błędach, tak? Przy jednym popełnionym błędzie tu już mamy bardzo dobry progres. Zauważcie, przy jednym popełnionym błędzie, tak jak widać na, w tabeli, mamy dwadzieścia trafionych dwunastek. Czyli zauważcie, ile razy wam się zdarzyło, że jeden błąd mieliście, jedna pozycja wam nie weszła i mówiliście, ale byłem blisko dużej wygranej. W tym wypadku macie tą dużą wygraną. Jeden popełniony błąd daje wam aż dwadzieścia gwarantowanych dwunastek. dwadzieścia gwarantowanych dwunastek to jest wygrana przy kursach jeden trzydzieści tysiąc sto pięćdziesiąt osiem złotych. Także już jest to całkiem fajna sumka. No ale nie muszę mówić, że przy zero błędach, czyli sześćdziesiąt osiem trafiamy kuponów, każdy kupon jest trafiony i wtedy mam tą wygraną powyżej trzech tysięcy złotych. Dobra, okej. Tak, jeszcze chciałem tylko Wam wspomnieć, że jeżeli chodzi o książeczkę mojego taty, o której Wam wspominałem, czyli wszystkie systemy skrócone, które tata mój napisał, mamy ta, są takie dwie książeczki. Jedna dotyczyła systemów do multilotka, przy czym te systemy do multilotka mają tak samo zastosowanie do bukmacherki.
Ta książeczka, która się okazała bestsellerem w dziedzinie gier liczbowych w dziewięćdziesiątym piątym roku, kiedy Multilotek wchodził na rynek, była olbrzymia sprzedaż tej książeczki. To tą książeczkę macie już od jutra dostępną w sklepie na, na stronie w w w kropka wygraj z bukim kropka p l. I na tej stronie macie tam sklep, macie możliwość też dołączyć do współpracy ze mną i tam już będzie ta możliwość kupienia tych systemów. Na razie w wersji P D F, dlatego że liczba wydrukowanych egzemplarzy jest ograniczona, zostały tylko prawe te, te same broszury, tylko autorskie mojego taty. Znaczy inaczej, część autorska tak jakby przeznaczona tylko i wyłącznie tata sobie zostawił i, i tata niechętnie sprzedaje te, te już gotowe, wydrukowane. Natomiast te w wersji P D F macie możliwość zakupić. I druga książeczka też mojego taty, napisana rok później pod tytułem Poradnik bukmacherski. Ona się bardziej odnosi właśnie do zrozumienia pojęcia wartości oczekiwanej. Tam macie też tabelę prawdopodobieństw, szacunkowe trafienia przy odpowiedniej liczbie goli i pewne statystyczne różne odniesienia. To znaczy inaczej, wykorzystanie statystyki do tego, w jaki sposób można to wykorzystać w bukmacherce. I tam też macie systemy skrócone, a więc obie te broszury będą dostępne w wersji P D F na sklepie. Na sklepie, na, tak jak już mówiłem, na stronie w w w kropka wygraj z bukim kropka p l już od jutra. No i dobra, tak jeszcze podsumowując na koniec odcinka, powiem tylko krótko wady i zalety tego systemu. Więc niewątpliwą wadą tego systemu jest to, że trzeba wypełniać dużo kuponów, tak? E, tutaj niestety nie da się, to jest siedemnaście zdarzeń, my chcemy wszystkie dwunastki zawrzeć, znaczy wszystkich nie możemy, bo wszystkich jest sześć tysięcy sto osiemdziesiąt osiem. E, skrócenie tego systemu maksymalnie, który by posiadał gwarancję, który by dawał e, tą symetrię, to niestety, ale to i tak jest, zostaje sześćdziesiąt osiem kuponów, więc jest troszeczkę wypełniania. Jesteście leniwi pewnie, więc nie każdemu się chce. Natomiast jeżeli dzięki temu macie e, zacząć trafiać e, kupony, zacząć odnosić sukcesy mimo tego, że popełnicie jakieś tam błędy, to myślę, że warto, warto by poświęcić powiedzmy tą godzinę, załóżmy w piątek czy w sobotę, na przeanalizowanie sobie, wybranie sobie siedemnastu typów na weekend i rozpisanie tego na te kupony. Dobra, to jest jedna z niewątpliwych wad, czyli duża ilość kuponów. Wiem, że wy lubicie proste systemy z małą ilością kuponów, natomiast proste systemy Też mi się jakoś tam kończą, bo załóżmy, no proste systemy, jest ich mało z racji małej liczby kombinacji. Natomiast jeżeli chodzi o systemy już takie większe, dłuższe, one mają szereg zastosowań i można je dodatkowo, jakby to powiedzieć, wykorzystać na wiele sposobów. Dobra, okej. Więc tak jak już mówiłem, dużo, dużo kuponów. Drugi, druga wada tego systemu to jest taka, że co się też wiąże z dużą ilością kuponów, że no minimalne zagranie to jest sto trzydzieści sześć złotych, no bo sześćdziesiąt osiem kuponów po dwa złote minimalna stawka, gdzieś tam da się po złotówce, natomiast ja nie polecam tych bookmacherów akurat, więc sześćdziesiąt osiem kuponów razy dwa złote to sto trzydzieści sześć złotych trzeba minimalnie zainwestować, czyli no niestety nie pójdziemy sobie i nie zagramy sobie za pięć czy dziesięć złotych na to, że trafimy fortunę, tylko tutaj trzeba już wygospodarować pewien budżet. To coś kosztuje, żeby mieć tą gwarancję przy błędach, żeby mieć wygraną. Dobra, ale jeżeli chodzi o zalety, zalety ten system ma niewątpliwie duże. Po pierwsze, pierwszą zaletą jest właśnie ta symetria omawiana. No, <clears throat> nie jest to prosty system do tego, żeby go ułożyć, żeby zachował taką właśnie symetrię, że tutaj każda dziesiątka możliwa, czyli wylosujcie sobie jedną dziesiątkę ze wszystkich możliwych kombinacji. Powiedzmy, że weszło wam mecz pierwszy, trzeci, czwarty, siódmy, ósmy, dziewiąty, jedenasty, trzynasty, piętnasty i powiedzmy szesnasty, tak? I wy w tym momencie to jest jedna z, jedna z wielu, wielu tysięcy kombinacji, bo dziesiątek w siedemnastu tu jest jeszcze więcej niż dwunastek w siedemnastu, tak swoją drogą. I tutaj mamy każdą możliwą dziesiątkę, która występuje dokładnie, dokładnie jeden raz. Także jest to, jest to niesamowita zaleta tego systemu. E, dobra. Druga sprawa to jest to, że dzięki temu systemowi mamy możliwość dostać bonus plus trzydzieści procent na przykład w Fortunie e, za zagranie e, kuponu A K O dwanaście. Przy A K O czternaście jest nawet pięćdziesiąt procent, tutaj mamy plus czterdzieści procent. Co ja napisałem, że trzydzieści procent sobie. czterdzieści procent jest w Fortunie, czyli plus czterdzieści procent e, i nie tylko w Fortunie, u wielu bookmacherów, tak jak już mówiłem, TotalBet, e, Forbet, jest paru innych bookmacherów, e, na których ja akurat rzadko inwestuję. W Totolotku też jest taka możliwość. Natomiast no niewątpliwy plus, ktoś, kto ma podejście matematyczne do gry, tak jak ja, to doskonale wie, zdaje sobie sprawę, ile to jest czterdzieści procent wartości dodanej.
Dobra. E, tak, kolejna zaleta niewątpliwa, tak jak widzicie w tabeli wygranych, e, gwarancja przy trzech błędach. Przy trzech błędach mamy gwarancję, e, trafienia jednej dwunastki, czyli tak jakby takiego kuponu, można powiedzieć już jakby nie patrzeć tasiemca. To i w zależności jakie kursy sobie wybierzecie, to przy trzech błędach mieć, mieć gwarancję tego, że kupon nam wejdzie, to jest, myślę, że to jest fantastyczna sprawa. E, to akurat by się przydało z kolei do, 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 do S T S-u, bo, e, tam możecie też, e, mieć coś takiego, że, e, jeżeli na przykład popełnicie trzy błędy, to macie zakład bezpieczny, bo tam co prawda jest kurs sto siedemdziesiąt pięć, ale przy dwunastu zdarzeniach jest to do rozegrania, tak żeby jeszcze można zagrać zakłady bezpieczne, e, w S T S-ie. No tak akurat przy okazji. Nie ma co prawda plus trzydzieści, plus czterdzieści procent do wygranej, natomiast jest korzyść taka, że w przypadku jednego błędu, czyli już, e, nie trzech błędach, ale czterech błędach, mamy pewność, że trafiliśmy, e, kupon płatny jeszcze dziesięć razy stawka. Ok. Dobra. E, no i największa, największa, e, przewaga tego systemu, to do tej pory jeszcze takiej przewagi nie mieliśmy. Liczba kombinacji jest skrócona dziewięćdziesiąt jeden razy, czyli dziewięćdziesiąt jeden razy mniej niż gdybyśmy musieli wypełnić wszystkie możliwe dwunastki z siedemnastu zdarzeń. Normalnie byłoby to sześć tysięcy sto osiemdziesiąt osiem, a, a tak mamy sześćdziesiąt osiem. Dobra. E, to tyle na dzisiaj. Piszcie w komentarzach, jak wam się to podoba, bo na podstawie tych komentarzy ja będę wiedział, e, czego ode mnie oczekujecie, jaki nagrać następny odcinek, e, i zapraszam do odwiedzenia mojego sklepu, do mojej strony w w w kropka wygraj z bukim kropka p l i nadmieniam, że jeszcze zostało kilka miejsc, około dwudziestu, e, do mojej grupy szkoleniowej. Pozdrawiam Was serdecznie, trzymajcie się, hej!